Co? Co ci? Co ci? O kurde! 18:06, środa, 8 czerwca. A 7, 7, 7, 7, 18:07, nie wiem, czy widzieliście, ale godzina się zmieniła. Słuchajcie, to idealny moment, żebyście zostawili subskrypcję teraz, tak? Zostawili subskrypcję, wbili do opisu i zaobserwowali mnie na Instagramie, bo mega dużo osobom już dałem łapeczki, serduszka. Pod profilami zaobserwujcie mnie, ja wbijam na wasze profile, wtedy jak nie macie prywatnych, to wbijam na wasze profile i was serduszkuję, więc się opłaca. Pierwszy link w opisie, Przemek Podłoga Guma na Instagramie. Ale to nieważne, wszyscy zostawiają teraz łapeczki w górę, słuchajcie, lecimy dalej z contentem. Dzisiaj odcinek wyjaśniający, co się stało, bo na pewno kojarzycie tą sytuację. Co ci? Co ci? O kurde! No tak, słuchajcie, było grubo i dużo osób pytało się, w ogóle on się stał wiralem generalnie na TikToku w parę godzin generalnie stało się wiralem. Na dzień dzisiejszy, jak to nagrywam, po 24 godzinach, to ten TikTok osiągnął, tam jeden shot z TikToka osiągnął 1 milion wyświetleń ponad, więc jest grubutko. Dzisiaj wyjaśnienia, co się stało dalej, to sobie zobaczycie generalnie jaki dzisiaj. Także dzisiaj, słuchajcie, wyjaśnienia, jeśli chodzi o na vlogu, co się działo dalej. Także łapeczka w górę, subskrypcja i lecimy z odcinkiem. Tak w ogóle dzisiaj dużo osób pytało, słuchajcie, co z Marcelem, co się stało dalej. Marcel! Mogę cię? O, Marcel jest, co wyjaśnień z zębem. Ostatnio chłopak, co wybił sobie zęba na skateparku, co się działo dalej? Siema Marcel.
Cześć.
Siema Marcel, poka zęby.
Nie.
Nie, nie? Jeszcze aż tak źle?
Nie. No, w sensie chodzi o to, że jadłem gumy i mam niebieskie zęby.
I co masz?
Niebieskie zęby.
A, o to ci tylko chodzi, ale co z zębem? Możesz wyjaśnienie jakieś dać, bo mega dużo osób się interesuje tym, co jest dalej.
No to tak, fajnie było, bo nie byłem dzisiaj na trzech pierwszych lekcjach, bo miałem odbudowanie zęba.
Tak?
No.
Jak to wyglądało?
Szczerze nie wiem, bo prawie usnąłem, tak usypiałem, bo miałem znieczulenie i spray rozśmieszający jakiś. I tak było, najpierw mi pani dała tym sprayem, później ja, o jaka fajna igła, bo moja mama to nagrywała.
A, no. No.
I tak pani mi ukuła, ja. No i mi coś tam odbudowywała, naprawdę nie wiem.
Okej.
Bo se słuchałem radyjka, bo fajna muzyczka leciała. I tyle.
Dobra, wszystko git ze zdrowkiem, dobra, zdrowia.
Tak. I dobra, i mam prośbę jeszcze.
I uważaj na siebie. No, dobra, no.
Proszę, nie piszcie już do mnie. Tak wkurza. Dzisiaj budzę się rano, bo idę na to odbudowanie, a tu pyk, 32 nowe powiadomienia. Każde dosłownie to co z tym zębem.
<laughs> Dobra.
I tak przez dzień to z 200 takich miałem.
Fajna koszula.
Dzięki.
I zdrowia, Marcel.
Dzięki.
I udanych trików, uważaj na siebie następnym razem.
Dobrze, dzięki.
Buciki.
OnlyFans, OnlyFans.
Skarpety fajne. Dzisiaj koszula nowa. Jak zwykle.
Nowa, nowa.
Jak zwykle codziennie nowa koszula. Daily, daily, daily nowa koszula.
Ktoś mi zabrał.
Daily, daily nowa koszula.
Chodź, idziemy, chodź, skuta, dawaj.
No i nowa koszulę jeszcze mam taką w grube panie z Bershki.
Dawaj, 3, 3, 3.
Nie gram z tobą.
No weź, dawaj, dawaj.
Nie, dawaj. 3, 4, pigo. Dobra, zaczynasz. Na tamtym koterze z dziurą Whip Buttera.
Czekaj, dziura whip butter gdzie?
Tam, na tamtym koterze z dziurką Whip Buttercup. No.
Okej, dobra. Whip butter, tak? Dobra, pierwszy triczek dzisiaj whip butterek na rozgrzewkę w sumie. Pik, pik to taka giera między skutami po prostu. Yo!
Że ja będę robił takie triki.
Teraz ty, tak? Zadajesz?
No.
O! Dzisiaj nie blokuj.
Ej, to co? Mam go gnieść na streetie, tak wiesz. Takie totalnie chillowe sztuczki, których on nie zrobi, chodź.
Gdzie? Idziemy tam czy tu? Okej. Ale te... O, co tu się działo? Co to jest? Która godzina? Dobra. 7 minut jeszcze mamy.
<laughs> Ja mu zadam boarda po dużej rurze.
Lipa. Borda, czekaj, których? Na flatówce, okej.
Na tej, na tej, na tej, na tej.
A tej? Dużej? Nikt jej nie robi w ogóle zawsze. Ona jest giga wysoka i każdy się boi ją w ogóle robić, no ale dobra.
Siema.
Nie, za wysoka.
Nie? Dobra, czyli 1-1 tak jakby. No, co lecisz?
Chwila. A może Bripot to na 1.8?
No dobra, ty kleisz twoje triczki, twoje ten.
Spróbujemy.
Yo! Aj.
Ja to na flacie zrobię.
Jak tam?
Odejdź, ej!
Ej!
Zaliczamy?
Nie przyczep się.
No dobra, zaliczę, zrobiłem podobnie.
Nie wiem, czy zrobię, ale blisko to zadam.
Dobra, Breeze flat, okej. Breeze flatu? Breeze flatu na takim wielkim?
No właśnie, dobra.
Uho, kurde! Nic nie jest?
Tam jeszcze nic się nie dzieje.
Nie no, metalem uderzyłeś.
Dobra, ja dam kicklessa spod.
Dobra.
Myślisz, że nie zrobię?
Mam nadzieję, że chociaż ja zrobię.
Juuu. No nie, chłop cię prześladuje. O kurde! Co jest grane, ale byś... Yo. Dobra, co zadajesz?
Barmanu pod tego boksa.
Lewy, prawy?
Ej, to był Newler.
Dobra.
Stresuję się, nie nagrywam tak.
Stresuję się.
A spróbuję na tej piramidce, tu, o, ten, tego, przy tej rurze.
No.
Spróbuję piramidkę.
Dobra.
No już nie ten, nie znowu się jak gej.
Ich komme aus, dupę sprzedał. Nie wiem, nie zrobię tego. Już ja nie jeżdżę na park już.
Wiem, widzę właśnie już trochę czasu.
No tak gorąco. On nie zrobi. Nie wierzę w niego. No ja wierzę, ale... Niestety mu się nie uda tym razem. Dawaj!
Uhoho!
2, 1.
Nie robiłem tego wcześniej.
A ja nigdy tego nie miałem,
Co jest?
Julem,
Ej, to ładne było, dobra, ładne.
a ja ci zadam ci fifciaka po tym boksie, dobry. Tutaj? No, potem.
Dawaj!
Ju. Jak? Kończysz? Co ty, wygrasz to? Kończ. Jak kończysz, czy co?
Mógłbym skończyć, tylko się zastanawiam czym.
Ja ci zadaję rzeczy, które ty możesz zrobić, brokat. Łączę pak...
Tak?
Łączę.
Coś zadaje whip fronta pod quarter spine'a.
Poka. Gdzie to będzie?
Tam, no na spine obok tego farmaka.
A, dobra, okej.
Ja jestem dobrym graczem. Łączę parę.
Ja też.